Siemaneczko w 31. części Let's Play Watch Dogs i zaczynamy od pokazania wam, że troszeczkę się podziało od ostatniej rozgrywki, znaczy od ostatniego odcinka. Porobiłem sobie troszeczkę zleceń i zebrałem przede wszystkim wszystkie walizeczki i szykuje się też bardzo ciekawa misja końcowa. Pamiętacie, jak ta misja na koniec z tymi skrzyniami od broni, nie? Ciężko wtedy było, zobaczymy, jak będzie tu. I przy okazji też znalazłem praktycznie ostatni kod QR i też mamy misję końcową, więc no myślę, że ten odcinek i następny to będziemy robić te dwie misje. Fabułkę na razie sobie oddalamy i zajmiemy się tym, żeby to dopiąć na koniec. Co jeszcze chcę wam... A, i punkty do rozdania. Bo mamy 9 punktów do rozdania. I tak, myślę, że ten bieg może być dobry, sytuacyjny, ale może uratować dupę. Odnawia koncentrację i myślę, że to będzie zajebiste, no bo już miałem paręnaście takich sytuacji, jak naprawdę brakowało nam koncentracji i HP nam się zaraz kończyło, więc okej, no i elegancko. Dobra, no jeszcze trochę tych zdolności zostało, ale w zasadzie to już takie zdolności, wiecie, z których albo nie korzystam, albo są średnio przydatne. No ale będziemy w to inwestować, bo punktów jeszcze myślę, że sporo złoimy. Kupiłem sobie takie autko sportowe. Teraz mogę już je wypożyczać. Wiecie, bo chcę po kolei wszystkie autka wykupić. Jeszcze nie mam chyba wszystkich zebranych, ale już niewiele mi zostało. Chyba ze 3 do zebrania auta. Te, co mam. A zresztą nawet możemy zobaczyć. Aha, dobra, to nie, jednak nie zobaczymy. No trudno, dobra, może później wam pokażę, o ile nie zapomnę, mniejsza. Taki mały popierdalacz, nie? Jak nieraz te są sajczęta albo cikłaczęta poprzerabiane, nie? Na auta sportowe i naprawdę to zapieprza, bo to nie waży nawet tony, a tam silnik jest pewnie ze 150 koni albo i lepiej wsadzony i to naprawdę zaiwania. Dobra, zobaczmy, o co dokładnie będzie chodziło w tej misji. Chyba że ona będzie jakaś mega krótka i od razu zajmiemy się tamtą z tymi kodami QR, ale mam nadzieję, że nie, że z 15-20 minut tak.
Let's peek inside DeMarco's place and see if he's still here.
Ostatni skurwiel od handlu
Hope he hasn't fled Chicago yet.
z ludźmi został. Dobra, <laughs> tak mówię 20 minut, wiecie, misja może trwać 10 minut, ale jak mi nie będzie szła, to i będzie z 3 dni trwała. <laughs> Więc żebym nie wykrakał. Dobra, jak się do tego urwiela włamać? A, tutaj mam coś do zhakowania, okej. Okej. Aha, no dobra.
Dobra, jesteśmy w środku. Co my tu mamy? To jest on chyba, tak? No tak, to musi być on.
Shit, those dirty cops were part of Quinn's auction.
Oh shit.
Looks like they're going to escort DeMarco out of town. I won't let that happen.
Oh shit. Czekajcie, a czemu ja... Nie wiem, czy to nie był błąd. Zaraz, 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 zaraz. A czemu mi cały czas... Nie, moment, zaraz, bez sensu. O Jezu, ale teraz się zakręciłem. Ja myślałem, że on jest już gdzieś tu. No kurwa. Wsiadaj, wsiadaj, wsiadaj do tego auta. I gonimy ich, bo oni już są na trasie. Nie wiem, czy ten mały popierdalacz, chociaż nie, on będzie szybki, zwinny, ale nie wiem, czy dużo wytrzyma uderzeń. No, zobaczymy. Takiego obrotu sprawy to się nie spodziewałem. No dobra, nie mamy wyjścia. Auć! Come on, come on. Szybciej, szybciej, szybciej. Kurcze pieczone, moja wina. <laughs> Wykrakałem. Ten odcinek może będzie trwał naprawdę długo, bo coś to się nie zapowiada owocnie. Dobra. Ej, on ma strasznie czuły skręt. To mnie trochę irytuje. Dobra. Dawaj, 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 na pełnej. Dobra. No, oczywiście, posiłeczki. To nie będzie wymarzone auto na taką akcję, już to widzę. Ten skrętny. Uhuhuhu, powiedzcie mi, że to się udało. Dobra, mamy uciec policji, gitara. Znaczy, to wcale nie będzie takie proste i oczywiste. Najlepiej, o, idealnie zbliżamy się na przystań. Najlepsza będzie opcja motorówki. No, jeszcze śmigłowiec, no tak. Zapomniałem, że to policja. No kurwa, nie odnowi mi się energia. Dobra, spieprzaj, spieprzaj. Dobra, wyłazimy. Dawaj.
Na pełnej. Oh shit, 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 shit. Come on, come on. Dawaj, dawaj, dawaj. <laughs> Spieprzamy stąd. Dobra, śmigłowcem się zajmiemy później. Dobra. I elo. Żegnamy was, frajerzy. Jak jeszcze strzelają, nie? Dobra. Ale ta umiejętność z tymi rurami, co wybuchają, to jest zajebista sprawa.
DeMarco's dead.
To robi robotę.
Expose the buyers and shut down the auction. Best of all, Poppy and those girls are free now. I needed this win.
Ej, to taka szybka ta misja? Kurde, trochę jestem zawiedziony. Serio, spodziewałem się czegoś, no dłuższego, no te skrzynie z bronią to dłużej trwały, tam większa rozpierducha była. Dobra. Teraz zajmiemy się tymi kodami QR. Ale chodźmy najpierw do kryjówki. No i tak musimy iść do kryjówki, prześpijmy się, żeby trochę się miasto wyciszyło od naszych ostatnich od naszego ostatniego zamieszania. Dobra. Przykimamy się elegancko. Sporo mi się nazbierało tych zleceń od macherów. Od macherów. Prawdę sporo. Dobra, wstawaj. Ej, jeden, wstawaj, wstawaj, wstawaj. Come on. No to będzie dziś bardzo wartościowy odcinek. Kurde, już 1 giga, dopiero 8 minut. No sporo się w sumie działo. Będzie wartościowy odcinek, bo dwie takie końcowe misje zrobimy. Chodźmy na parking, jakąś furę se pożyczymy. Jest tu coś ciekawego. Nie szczególnie. Nie szczególnie, no ale dobra. Przepraszam, proszę się nie pchać. To powiedzmy tego Passata czy tam Audi bierzemy.
WKZ-TV's recent opinion poll shows that people are rallying on the side of vigilante suspect Aiden Pearce.
No i mam też 270 koła, chociaż trochę wydałem, nie no, jakieś parę tysięcy na samochody wydałem.
People are even offering to protect Pearce.
Ale też trochę zarobiłem kasy, więc ogólnie dodatni chyba stan jest.
However, Chicago PD warns that doing so could lead to criminal charges.
Od ostatniego odcinka. O, chyba muszę ciuchy zmienić niedługo. Nie pamiętam, ile te mam. Nie wiem, czy jeden jeszcze zestaw mi został najbogatszy, czy jeszcze dwa. Nie pamiętam. Zobaczymy. Dobra, no teraz na pewno nie będziemy tego robić oczywiście. Ale to jest na przyszłość.
Przepraszam. Dobra, jesteśmy na miejscu.
Just need to break into Giggle's system and upload DedSec's virus. This guy's a candidate for DedSec's Elite. This could be tricky.
Może być okej, to chyba jeszcze jest większa sieć niż kiedyś wam wspominałem, że miałem do czynienia z takim ogromną siecią. To było porównywalne, no. Nie pamiętam. Ale czekajcie, a możemy przyłączyć to? Ale to też nam nic nie daje. Jakbyśmy to zrobili w tą stronę, o. Tu z dwóch linii ma zasilanie, pewnie niepotrzebnie. I teraz jesteśmy w kropce. Jak zrobimy to tak, to co nam to da? Nie, to jest wtedy bez sensu. Nie, tego nie trzeba ruszać. Tu jest dobrze, kurde, znowu tutaj się blokujemy. Chyba że... A jak to jest zbagowane? Nie, no co tutaj mogłoby się zbagować? Raczej nie jest. Musi być tak albo tak. No ale to inaczej nie dostaniemy się do tego tak naprawdę. Tylko kurwa tędy się przedostaniemy. A zasilanie do tego... O Jezu, a jak zrobić zasilanie do tego? Kurde. Nie, no to musi być tu skierowane, no to... Nie ma, chyba że to musi zasilanie ciągnąć też od tego. Czyli... Tak, a to musi dostawać zasilanie z góry, czyli... Stąd, dobra. Okej, skupiłem się po prostu na złym punkcie.
Może to jakoś zmontuję, zobaczymy.
Giggle stood no chance against you, but we wanted to see how long his defenses could keep you out. He lasted slightly longer than we expected, but you continue to impress us. We are grateful for your assistance, and we are sending you proper compensation. We will be watching.
Okej. Jaką nagrodę dostałem? Strollować hakera, spoko. Dobra. Przestępstwo wykryto, spoko. O, ranga mi urosła chyba prawie do maksa. Zobaczmy, jaka była nagroda za to. Przeżyłem lata gangów czasów prohibicji dzięki tej boskiej wersji starego klasyka. Jakiś stary minigun. Czekajcie, ja bym go gdzieś sobie sprawdził. Jeszcze w tym odcinku. Tylko gdzieś na osobności. Może trochę przejedziemy, bo w sumie jesteśmy w jakimś pieprzonym centrum. No przepraszam bardzo. Przepraszam. Kurwa, tutaj też tak... <laughs> Ale nie no, chcę sprawdzić, no bo teoretycznie... Uuu, jest limuzyna, poczekajcie. Czekajcie, jest limuzyna, a ja limuzyny na pewno jeszcze nie mam w mojej kolekcji. Nie, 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 dawaj tą limuzynę, gościu. Nie dzwoń po pały, bo będzie przypał. Dobra. Tylko już stukniemy elegancko. To już nie powinien... Dobra, tam na górę sobie wejdziemy. O, będzie pięknie. Musimy przetestować. Chcę to zobaczyć, nie chcę strzelać do ludzi, bo... Policja... Przypał policyjny mi niepotrzebny. Dobra. Gangster. To chyba będzie to, nie? Jaki karabin maszynowy? 4 gwiazdki. No. Ej, ale jest pozłacany, nie? <laughs> Dokładnie tak, dobra. Ale myślę, że w tym odcinku będzie na tyle. Mam nadzieję, że się wam podobało, także wpadajcie do opisu pod filmem. Trzymajcie się i na razie.